Siemanero! Na dzisiejszym live'ie. Dobra. Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Czubson Game i live. O kurde, brał trochę za głośno. Dobra, ściszamy problem. Okej, witam. Zero osób. Czy poziomy ponad syfem? Ej, ej, ej. Mam. Mam. Li. <laughs> Nie spodziewali się chyba, że tak. Wiecie. Że tak będzie rano. Ale chciałem tak rano, bo w sumie później nie będę miał czasu, więc. Więc jakiś taki live'ik trzydziestominutowy może być. Hej. O, siema Janek, siemka, siemka. Możesz zostawić oczywiście łapeczkę w górę, jak tego jeszcze nie zrobiłeś. Wiesz, możesz zostawić łapeczkę w górę. Tobie ma super strzał, muszę uważać. Albo najwyżej zrobię tak. Okej, porobione. Już patrzę. Siema dziku byku, siema, siema. Możesz zostawić łapkę w górę, dziku byku. Możesz zostawić, wiesz? Jak chcesz. Możesz zostawić łapeczkę w górę. Okej, jedziemy z tym live'ikiem. Rano tak jest, bo później w sumie nie będę miał dużo czasu. Po prostu... Siema Dawid, dziku byku, zostawiłeś łapkę. Siema Filip, siema Dawid. Siema, siema, możesz zostawić łapkę w górę. Jak jeszcze Dawid tego nie zrobiłeś, możesz zostawić oczywiście łapeczkę w górę. Tak, okej, dzięki dziku byku. O, wiedziałem. Kurde, za późno tarczę. Będzie chyba minus dwa. Minus jeden. No, na kruku mi spadły bardzo pucharki. Teraz będę robił wyzwania. Misje. Jak weszłem na live, to od razu zostawiłem. Aha, a mi pokazuje, że są dwie łapki, czyli albo dziku byku, albo ty nie dałeś. Mi pokazuje, że są dwie łapki tu w rogu. Okej, bólem. A mogę dwa wyzwania na raz.
Są trzy. Aha, a mi pokazuje, że dwa. No to przepraszam bardzo. Dobra. Dobra, Kiełuś. On rzuci ulta na sto procent, nie? No wiedziałem, wiedziałem. Okej, zaraz przeczytam komentarze, zaraz przeczytam. Dobra, rozruba na nich. Ja już patrzę. Są trzy, okej. Okej, dzięki, dzięki. Dobra, pierwsza rundka easy. Ło, osiemdziesiąt żetonów. E, Siema Kinia B, siema, siema, możesz zostawić łapeczkę w górę. Jeśli tego ja jeszcze tego nie zrobiłaś. Okej. Robimy wyzwanie bólem. Tam, że wiem, że tam ktoś jest. No i siema El Primo. O kurde, Tara jeszcze tam mu pomogła. No Piper, mu zostało dziesięć H P, no dawaj. Kurde. sześć H P zostało na Piper koncie. Nie. Dobra, wchodzę tu. Ha. Będziemy ponad. Nie, za późno dałem. O nie. Gówno. O nie, osiemset pięćdziesiąt H P. Okej. Na jednego hita. No nie, za późno ulta. Nie, Piper. Chociaż odda jeden strzał. O dobra, nie strzeliła, ale... Kurde. Minus sześć, ale to źle wygląda. Ale mamy sto żetonów, sto czternaście. Okej, więc teraz sobie zrobimy jakimś innym wyzwanko na zadymie oczywiście. A, będziemy dzisiaj otwierać big boxy i odbierać dwadzieścia gemów. To będziemy dzisiaj robić. Mm.
To możemy te. Jest ktoś jeszcze na live'iku? Tak, live będzie do dziesiątej. Oj, nie wiem, czy ktoś jest jeszcze na live'ie. Jest ktoś jeszcze? O, to jest ten skin do kiełka. Ult, kiełek, ult na bramkę. No. O Jezus, kiełek nie umie grać. Nie. Ja jestem okej, Kinga, dzięki, że... Y, Bardzo przepraszam, live będzie.